Będą startować w finale. A kto to będzie? Razem z panią Marią Bryski, ja, Barbara Majdor, witamy Was w imieniu pana prezydenta.
Dzisiaj znajdujemy się w szkole podstawowej numer pięćdziesiąt cztery przy ulicy Wojciecha na Giszowcu. No jest to piękna hala, w której dzisiaj gościmy sześć drużyn z poszczególnych szkół. Cieszymy się, że dzisiaj właśnie wybraliśmy to miejsce i że możemy dzisiaj w duchu fair play ten turniej przeprowadzić. Liczymy na to, że właśnie będzie, dostarczą nam dzisiaj te drużyny niesamowitych wrażeń sportowych i cieszymy się bardzo, że właśnie tyle jest pozytywnych emocji związanych właśnie z rozgrywkami w piłkę nożną.
Ja osobiście bardzo się cieszę, że po raz drugi odbywa się turniej o Puchar Prezydenta Marcina Krupy w piłce halowej chłopców i dziewcząt ze szkół podstawowych z Katowic. W tej edycji wystartowało dwadzieścia drużyn, dwadzieścia szkół podstawowych wystawiło swoje reprezentacje i najlepsze z nich rozegrają swoje mecze za tydzień w sobotę w Katowicach. Jeden wielki finał i najlepsza drużyna, która wygra całe rozgrywki, otrzyma Puchar Prezydenta Miasta Katowice. Są również nagrody dla najlepiej zorganizowanych drużyn kibiców, a więc na trybunach, co zresztą słychać trochę w tle, jest rywalizacja, a więc bardzo się cieszę, że to po prostu okazja do tego, aby integrować całe rodziny, społeczności szkół i przede wszystkim tych młodych ludzi.
To jest coś wspaniałego, że właśnie sobota, ranek, zamiast siedzieć w domu, grać na komputerze, dzieci są w pełni gotowości do walki. Bardzo cieszymy się z tej frekwencji i z tego, że na Giszowcu właśnie możemy gościć naszych małych sportowców.